No, nareszcie.
Nalej mi jednego, Stasiu. Ledwo żyję.
Co się stało?
Nogi mi w tyłek weszły, tak się zlazłem.
Na piechotę szedłeś?
I to jaki kawał.
A taksówki nie mogłeś wziąć?
Nie mów mi o taksówkach. Wydałem wszystko. Nawet na autobus mi nie zostało. To szlag trafi, co za miasto. No nareszcie coś sensownego. O. O. Nie przepadam za szampanem, a tam nic innego nie było.
No widzę, że z panią Renatką pohulaliście. Żona się pytała. Niepokoiła się.
A co powiedziałeś?
Spokojnie, co to? Ja dzisiaj urodzony jestem.
Byliśmy na wernisażu.
Na czym?
Mówiłem ci, światowe życie. Pani Renatka to jest kobieta. Idę na wernisaż, czy nie zechciałby mi pan towarzyszyć? A ja na to z największą, kurczę, przyjemnością. No i poszliśmy. Właściwie pojechaliśmy. Taksi, elegancja, Francja, no ale jeszcze jednego. Szampan mi się całą drogę odbijał. Go szlag trafi.
Jezus. Dla baby człowiek wszystko wypije.
Ale za to wiem, gdzie jest ta mała.
Gdzie?
Stasiu, co tam się między nimi dzieje? Co to za rodzinka? Córki panią Renatę obrały ze wszystkiego. Okropne rzeczy, chłopie.
Ale co z tą małą?
Mieszka sama, taka mało lata. W mieszkaniu po mężu pani Renaty. Mówiłem ci, córki tak zakręciły, że nawet mieszkania po mężu nie zobaczyła.
To znaczy ona jest w mieszkaniu po Kazimierzu Kamieńskim.
Tak.
Może tam adres będzie.
O, pan Antoni. Żona o pana pytała. Czego adresu szukacie?
Kazimierza Kamieńskiego, córeczko.
Przecież on nie żyje.
Zgadza się. Mieszka tam teraz ta młoda Wernerówna.
Ach tak. Gdzie to jest?
Chyba mam. Kazimierz Kamieński, profesor prawa Pułaskiego.
Mamy ją.
Sprawiłem się ekstra, co?
Antoni, gdzieś ty się podziewał?
Miałem sprawę do załatwienia, nie ma powodu do krzyku.
A my mamy coś do załatwienia, córeczko. Nie ma powodu do krzyku.
Może mi wreszcie powiesz, gdzie się podziewałeś?
Jak ci coś powiem, to usiądziesz. Widziałem Bogdana.
Trzeba zawołać lekarza.
Co ty znowu?
No lekarz! Potrzebny jest lekarz!
Świruję, ty!
Halo! Musicie wezwać lekarza! Jeżeli jemu coś się stanie, to wy będziecie mieli problemy!
Ty mnie tu nie strasz. Bo jeszcze się przestraszę i co będzie? <laughs>
No. Ja nikogo nie straszę. Żądam pomocy dla tego chłopaka. Słyszy pan?
Dobra już, dobra. Zaraz zadzwonię. Tylko bez awantur. Zrozumiano?
Mają to gdzieś. Niczego na nich nie wymusisz.
Jeżeli nie wezwie lekarza, to jak wyjdę, złożę na niego skargę.
Tak go widziałem, jak teraz ciebie widzę.
Więc to jednak on. To jest on.
A jak mnie zobaczył, to zbladł, jakby ducha widział.
I co?
<laughs> Powiedział, że mnie nie zna. Wyobrażasz to sobie? Nie znam pana, czego pan ode mnie chce. Mnie, Antoniego Wachutasa. Ja do niego mówię, to ja, Antoni Wachutas. No co, zanik pamięci, chory? Przecież musiał mnie pamiętać z Rozdrażewa.
Wiesz, a może taki pan się z niego zrobił, że już teraz cię nie poznaje?
On się w ogóle dziwnie zachowywał. Obserwowałem go przez chwilę. Zachodził jak nieprzytomny. I wtedy mi się przypomniało, że stary Werner mówił, że to bękarcie nasienie. A jak zobaczył jedną taką rzeźbę, to uciekł. Normalnie uciekł.
Rzeźbę? A gdzie ty właściwie byłeś?
W takim wernisażu tam pokazywali rzeźby starego Wernera. Może dlatego przyszedł. Ale dlaczego udawał, że nie poznaje? Nie rozumiem tego człowieka.
Oj, wiesz co, to jest niedobrze. Ja ci powiem, to jest bardzo niedobrze, że on znowu stanął na naszej drodze, że ty go spotkałeś, wiesz? A słuchaj, po co ty tam właściwie poszedłeś?
Nie. Dla twojego Adasia to zrobiłem. Poszedłem, żeby się wywiedzieć, gdzie jest ta mała. Dzięki mnie wiadomo tylko, gdzie ona jest. I Stanisław z Moniką już pojechali tam, żeby ją nacisnąć, żeby dać w łapy, żeby odwołała zeznania. Bo inaczej to twój Adaś pójdzie do ciupy, a ty mi teraz kołki na głowie ciosasz.
Antoni.
To chyba tu. Słuchaj, <clears throat> załatwię to sama. Raz, dwa. Ja wiem, co to za panienka. <laughs> Będzie ze mną szczera.
Masz rację. Swoje sprawy należy załatwiać samemu. Masz. To jest 20 kawałków.
Powinno wystarczyć. To kosmiczna forsa dla takiej małolaty. Czekaj tu na mnie.
Czekam.
Pani do kogo?
Do ciebie, kotku. Do ciebie. Fajne gniazdko sobie uwiłaś.
Zaraz, chwileczkę.
Kim ty jesteś?
Jestem żoną Adama Rozdrażewskiego, kochanie.
Czego chcesz? Ja nie mam ci nic do powiedzenia.
Sama to wszystko wymyśliłaś?
Ja nic nie wymyśliłam. Jeżeli chodzi o to, co zrobił Adam...
Nic nie zrobił. I obie dobrze o tym wiemy.
Mylisz się. Przykro mi, ale... Zamierzał. Niestety.
Daruj sobie te straszne opowieści. Dobrze wiesz, po co przyszłam, prawda? No przecież czekasz na to. Czekasz i zastanawiasz się, ile ci zaproponuję.
Słucham?
Dobra, więc słuchaj uważnie. 20 tysięcy wystarczy?
Chcesz mi zapłacić 20 tysięcy?
Tak. Pod warunkiem, że wycofasz oskarżenie. No co, no to chyba przyzwoita forsa, jak dla ciebie. Kupisz sobie ciuszków całą furę. Wszystkie koleżanki zzielenieją z zazdrości. Tu jest 10 patyków. A drugie 10 oczywiście po wycofaniu oskarżenia.
Myślisz, że ja... Że to dla pieniędzy?
Daj spokój, mała. Zostawiłaś pułapkę i myszka się złapała. Ale nie odgrywaj teraz przede mną uciśnionej niewinności, bo na mnie to nie robi wrażenia. Bierz, co dają i do domu. Bo inaczej mogą i tobie ogonek przytrzasnąć.
Wynoś się stąd, słyszysz? Bo zaraz zadzwoni po ojca! Zabieraj się ze swoimi pieniędzmi, wynoś się stąd! Ty dziwko! To ty jesteś dziwką, nie ja! Rozumiesz? Nie!
Ty mała szprotko. Liczysz na więcej, to się przeliczysz. Daję słowo. Jeszcze tego pożałujesz. Nic z tego.
Chcę więcej.
Wygląda na to, że w ogóle nie chce.
Żartujesz.
Jakaś idiotka. Wpadła w histerię i wyrzuciła mnie za drzwi.
To znaczy jest zupełnie inaczej niż myśleliśmy.
Tak uważasz?
No na to mi wygląda.
No ale jeżeli oni nie chcą forsy, no to...
To znaczy, że Adam rzeczywiście próbował z tą małą.
Cholera. No to ja się w żadnej telewizji nie mogę pokazać.
Przeciwnie.
Nie, ja już nic nie rozumiem.
No właśnie idź, idź jak najbardziej. Niech zobaczy, jak za nim stoisz. Jeżeli jest winny, doceni to. Nie rozumiesz. Najpierw musimy go wyciągnąć z aresztu. Niech się przekona, ile ci zawdzięcza. A potem jak wróci, ty mu wybaczysz. I on wtedy tobie będzie musiał wybaczyć. Rozumiesz, córeczko?
Zabieram go na oddział. Zabieram cię do szpitala.
Ważne jak z ciebie. Słuchaj, mam do ciebie prośbę. Zrobisz coś dla mnie?
Zależy co.
Jak wyjdziesz, pójdziesz do Pulp Fiction.
Gdzie?
Taka dyskoteka na Kwadratowej, na Ochocie. Nazywa się Pulp Fiction. No nie mów, że nie wiesz.
Ale po co mam tam pójść?
Właścicielka ma na imię Jola. Powiesz jej, gdzie jestem, żeby mogła mnie stąd wyciągnąć. Zrobisz to?
No i co, ona ci pomoże?
Jak ktoś ma takie układy, to chyba może mnie stąd wyciągnąć, nie?
Ja tam się na tym nie znam, skoro tak mówisz. To jakaś twoja bliska rodzina?
Bliska, bliższa, najbliższa, średnio. Pójdziesz?
Zabieramy go.
Obiecaj, że pójdziesz. No pójdź tam. Pójdź tam, proszę. Proszę cię, pójdź.
Późno już.
No właśnie. Ja nie rozumiem, co tutaj jeszcze robisz o tej porze.
To słyszałam, że chodzisz po pokoju. A poza tym wiem, że źle sypiasz.
A jak mam sypiać według ciebie? Mam się niczym nie martwić? A może mam ci przypomnieć, że mój mąż siedzi w areszcie?
To wcale nie dlatego, że Adam siedzi w areszcie.
A dlaczego? Może to jest jakaś twoja nowa teoria?
Nie nowa, nie moja. Chociaż widzę, córko, jak się męczysz. Słuchaj, tak już jest na tym świecie, że trawa potrzebuje rosy, pszczoła nektaru, a kobieta potrzebuje
Rosy? No tak. Kasy, mamo. Kasy.
czułości. Czułości, córeńko.
Nie wiem, o co ci chodzi.
Daj spokój, przecież dobrze wiesz, jesteś młodą mężatką i leżysz sama w łóżku, do czego to jest podobne. I wcale mi nie mów, że to dlatego, że Adam siedzi w areszcie, bo jak tu był, to też spał na kanapie w salonie.
Daj spokój.
No po co ci to wszystko? Zostaw to, wróć do nas. Tam jeszcze nie jeden kawaler się za tobą obejrzy.
Zapomniałaś już, że jestem mężatką?
Mężatką to ty będziesz wtedy, jak twój mąż będzie z tobą sypiać.
Bzdura! Nigdzie się stąd nie ruszam. I w ogóle nie wtrącaj się w sprawy, których nie rozumiesz.
Na tym się rozumiem. Jestem kobietą i mam swojego chłopa. I wiem, że jak się między nami nie układa, to nie ma lepszego sposobu niż przez łóżko.
Poradzę sobie.
Cześć, kochanie. Przyniosłem ci same smakołyki.
Dzięki.
A co się stało? Źle się czujesz?
Nie. Nie, nic się nie stało.
Przecież widzę. O co chodzi?
Tato, posłuchaj. Ja wiem, że ci się to nie spodoba, ale ja chciałabym się wycofać.
Jak wycofać? Z czego?
Z całej tej sprawy, no. Nie chcę występować przeciwko Adamowi.
Co ty do cholery kombinujesz? Przecież myślałem, że już jesteśmy poza tym problemem.
Nie krzycz na mnie.
Przepraszam, niepotrzebnie się uniosłem. Co to jest za pomysł? Kto ci coś takiego doradził?
Tato, nikt mi nic nie doradził. Ja już po prostu nie chcę się w tym babrać. Nie mogę, zrozum mnie.
Magda, nie jesteś już dzieckiem. Sprawy zaszły zbyt daleko. Nie możemy się teraz wycofać. Policja w Gdyni wniosła przeciwko tobie sprawę o kradzież i zniszczenie samochodu.
Wiem.
No to co, chcesz pójść do więzienia?
Może lepiej, żebym poszła.
No co ty mówisz?
No chyba nie dadzą mi dużo.
Halo, słucham? Tak, zaraz poproszę. Panie Karolu, do pana.
Tak, słucham. A witam, witam, panie mecenasie, tak. Co takiego? Dzisiaj? Przed bramą? Oczywiście, panie mecenasie, że będę. Tak, no to do zobaczenia. Dziękuję bardzo. Zwalniają Adama. Prokurator zgodził się, aby Adam wyszedł za kaucją.
Boże, jaka ty jesteś naiwna. To nie chodzi tylko o upokorzenie, ale o przemoc fizyczną. Ty zdajesz sobie sprawę, co to znaczy więzienie? Przecież nie wytrzymałabyś tam nawet kilku dni.
Ale ja nie mogę oskarżać Adama. Ja nie jestem pewna, czy on rzeczywiście chciał.
Czego nie jesteś pewna? Przecież jesteś już dorosłą dziewczyną. Nie możesz zmieniać zdania co 15 minut.
Ale dziadek mówił, że lepiej zwolnić 100 zbrodniarzy, niż skazać jednego niewinnego.
Bzdura. Posłuchaj, sprawy zaszły już zbyt daleko. Nie możemy się teraz wycofać. Oprócz procesu o kradzież i zniszczenie samochodu policjanta, sąd może oskarżyć cię o fałszywe zeznania, a Adam o zniesławienie. Nie ma odwrotu, Magda, rozumiesz? Nie ma odwrotu.
Boże. To okropne.
Proszę bardzo.
Nie, ja z rana to tylko kawka. Dopiero zjeżdżam na zakład, opieprzę kogo trzeba i tak koło południa mogę coś przełknąć. A obcych wędlin do ust nie biorę.
Melu. Dzwoni adwokat Adasia. Adaś dzisiaj wychodzi. No, prokurator przed chwilą podpisał zgodę.
O mój Boże, nareszcie jadę z tobą.
To i ja, tylko trzeba zawiadomić Monikę.
Nie, nie, słuchajcie. Nie róbmy wycieczki. Zostańcie tutaj. Ja go odbiorę. Wy lepiej przygotujcie jakieś no, przyzwoite śniadanie.
Ach, masz rację, Karolu. Wyobrażam sobie, jak go tam karmili. To ty jedź po niego, a my przygotujemy coś na powitanie.
Dobra, to niech kobiety przygotują, a my pojedziemy po niego, tylko wy poczekaj chwilę, ja muszę zawiadomić Monikę.
Śniadanie, dobrze.
Madziu, ja wiem, że jesteś mądrą i inteligentną dziewczyną, ale im więcej będziesz o tym myśleć, tym więcej będziesz miała wątpliwości. Ja wiem, czas mija, fakty się zacierają, ale przecież w prokuraturze nie miałaś cienia wątpliwości.
Nie, no ja nie wiem. Ja nie chcę nikogo sądzić, skarżyć, ranić.
Ja rozumiem, że nie chcesz nikogo skarżyć, ale musisz być konsekwentna. Liczą się fakty. Adam wynajął pokój w hotelu, tak? I pierwsze, co zrobił, zamknął drzwi na klucz i rozebrał się. Tak było?
Tak.
W sądzie będziesz musiała ujawnić tylko fakty.
Wstawaj, córuś, twój wraca.
Dzisiaj wypuścili go?
No, wychodzi za kaucją. Powiem ci, że dla nas byłoby lepiej, gdyby jeszcze posiedział. Wiesz, im dłużej chłop siedzi, tym bardziej kruszeje. No. W końcu niewiele udało ci się załatwić.
Ale czy to moja wina?
To nie, no to jest jak jest. A teraz wstawaj i szykuj się na powitanie, a ja z Karolem jadę po niego.
Nie no, poczekajcie, jadę z wami.
Nie, nie, to nie ma czasu. Nie, ty się szykuj. Aha, i pamiętaj. Ty mu przebaczasz? On ci przebacza. Rozumiesz? No, to szykuj się. I przez żołądek do serca mężczyzny.
Sąd wyda wyrok, nie ty. I jeżeli sąd stwierdzi, że podane przez ciebie fakty, suche fakty, są niewystarczające, wyda wyrok uniewinniający. Sądy są sprawiedliwe. Inaczej nie uprawiałbym zawodu adwokata.
Może masz rację.
Na pewno tak. Kocham cię, córeczko. I na pewno nie namawiałbym cię do składania zeznań, gdybym nie uważał, że to jest jedyna i słuszna droga. Wierzysz mi? Wierzysz?
Tak.
Przyrzeknij mi tylko, że więcej nie zrobisz żadnego głupstwa.
W porządku.
Na pewno?
Przyrzekam. Masz rację.
To dla twojego dobra, kochanie.